They knew we were coming.
We can't abort or Adler's as good as dead.
Snitch, the rats are here. Adler's secure and headed to you in Verdansk. Good. And so it begins.
Seal the perimeter. We've got a job to do. You know the drill. No witnesses, no survivors.
Kolejny tydzień, kolejny ogromny content w CallofDuty Black Ops Cold War. I hej, cześć, siemano, MaklerGames i witam was bardzo serdecznie już oficjalnie w drugim tygodniu sezonu trzeciego, a to znaczy, że mamy oczywiście kolejny piękny content, który w sumie już nadchodzi grubymi krokami, gdyż tak jest, w tym tygodniu otrzymujemy kolejną nową broń, co nie, to jest crazy, ponieważ otrzymaliśmy tak naprawdę, naprawdę trzy na start, otrzymujemy już kolejną, otrzymaliśmy już operatora, jest to crazy. A w dzisiejszym oczywiście standardowym filmie, update'cie będziecie oczywiście widzieli na bieżąco wszystko, co ma dojść w tym tygodniu na CallofDuty, także oczywiście przygotujcie łapy w górę, bardzo mi dużo pomoże. No i co? Zaczynamy. Okej, zacznijmy może od właśnie strony Black Ops Cold War, ponieważ jeszcze wam na koniec powiedzmy takie bonusowe informacje w sumie, e, nie dotyczące dokładnie CallofDuty, ale które powiedzmy są dosyć ważne dla was, dla gamerów, dla graczy. A więc zacznijmy może od właśnie czwartkowego update'u. Dzisiaj, jak wiecie, jest wtoreczek i dziś oczywiście mamy taki luźny właśnie film, w którym możemy sobie pokazać, co nadchodzi, ponieważ Activision oczywiście wczoraj nas poinformował wieczorem, czyli wczoraj mamy dzisiaj w poniedziałek, wy to widzicie e, dziś we wtoreczek i generalnie co tak naprawdę no, będzie nowego? No cóż, na pierwszy plan oczywiście idzie ta oto broń, którą widzicie w tle, jest to oczywiście Carve kropka dwa, czy też Carve dwa, e, czy też G jedenaście, tak jest ta broń najbardziej powiedzmy tutaj będzie przypominać e, chociażby z wyglądu, może nie bardzo, ale no, no powiedzmy będzie miała podobno te mniej więcej same statystyki, e, jak to było z G jedenaście, czyli właśnie taki taktyczny karabin, który ma, e, no strzela seriami, więc zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście być może nas zaskoczy niektórymi tutaj, em, dodatkami, które będzie miał, typu, że będziemy mogli strzelać full auto. Kto wie, co nie? No to są oczywiście spekulacje, czy to będzie kale-, karabin taktyczny, który będzie oczywiście możliwy do odblokowania w multiplayer, tak jak i w zombie, oraz do kupienia. Jeżeli kupicie, będziecie właśnie mieli tą tak zwaną wersję raygunową, czy taką, wiecie, futurystyczną i tak dalej. E, no karabin generalnie tak się trochę crazy prezentuje, ponieważ cała społeczność CallofDuty mówi, że to jest najbardziej dziwna wyglądająca broń, szczególnie z tym blueprintem. Oczywiście bez tego blueprint-, blueprinta on nie, no nie wiadomo, nie będzie cała biała, e, nie będzie wyglądała w ten sposób, ponieważ to jest taki blueprint, co nie ma taką lufę i tak dalej. Tak to wygląda. Lecz normalnie broń powinna być cała czarna, jeszcze nie, w sumie nie widzieliśmy oryginalnego, e, wyglądu tej broni, lecz no, w czwartek, ja zakładam, że w czwartek, oczywiście Activision powiedziało, że to będzie w tym tygodniu, lecz jako dziś jest wtorek, dziś raczej, no, ma, by jakaś tam mała szansa była, żeby dodali tę broń, lecz raczej nie, w środę nie ma szans. No i mamy oczywiście standardowy czwartkowy update, będzie to już oczywiście równo czternaście dni, dwa tygodnie od startu sezonu trzeciego, co oznacza, że myślę, że to jest dobry czas właśnie, aby dodać kolejną broń, z czego, bo wiecie, tych broni jeszcze będzie w sumie dwie kolejne później w sezonie, ale czy to już wiadomo w przyszłościowych filmach, gdy, gdy będziemy bliżej premiery tych oto broni. Lecz tak, Carve dwa jest to karabin taktyczny, o którym w sumie zbytnio się dużo nie wypowiem. Wiem, że ludzie mieli możliwość już grania tym. Widziałem kilka gameplay, czy to z plików gry, czy to też Za pomocą błędów gry w Warzone, czy to też w Zombies, tak jest. No były takie błędy ciekawe, chociażby, że w Zombies mogłeś tą broń zrobić z challenge, wylosowało ci i bum, i miałeś broń. No ale no nieważne. Nowa broń zawsze na propsie, czy to zrobi Dark Matter w Zombie, czy to właśnie pograć w multiplayerze, czy to gracze Warzona potestują, zobaczysz, czy jest dobre. No i dobra, przechodzimy od razu da-, dalej. Oczywiście playlist, playlist w tym ty-, tygodniu będzie tak zwana playlista Party Games, czyli to będą takie zabawne tryby typu Prop Hunt, kije, kamienie, które w sumie będą na kanale niedługo, oraz Gun Game. Tak jest. Jest to powiedzmy tutaj taki, taki właśnie zabawny, zabawna playlista, która zawiera, zawiera takie trzy zabawne tryby, które naprawdę są very, very fun. Jak na razie mój ulubiony chyba jest kije i kamienie, tak jest, muszę przyznać, jakby ze, ze względu na nostalgię i powiedzmy, jako że uwielbiałem zawsze ten tryb w starszych Call of Duty, no wiadomo, Prop Hunt też spoko i Gun Game jak najbardziej na propsie też jest fun, także, także będzie do tego Yamantau oraz Diesel. Jak wiecie, Yamantau zostało usunięte ostatnio dwadzieścia cztery siedem i wszyscy byli w sumie zasmuceni, ponieważ no Yamantau jest jedną z najlepszych map, jak na razie w Cold War, jeśli chodzi o mapy sezonowe, mapy D L C i tak dalej, co nie, więc Yamantau zostało usunięte, zostało zastąpione Diesel sześć na sześć, dwadzieścia cztery na siedem, lecz w tym przypadku będziemy mieli te dwie mapy właśnie w jednej liście, czyli Yamantau oraz Diesel dwadzieścia cztery na siedem, więc bardzo zajebiście te dwie mapy non-stop, można grać bez przerwy, e, no zajebiście, jakby Diesel jest także na swój sposób fajny, ale no ja stawiam tutaj kartę na Yamantau i jako, że to jest taka bardziej powiedzmy, no większa i pełnoprawna mapa niż Diesel, wiadomo, Diesel jest taka bardziej, no nie wiem, trochę nie że chaotyczna, ale wiecie, o co chodzi. Ale czasem denerwująca, a Yamantau jednak ma ten taki, wiecie, standardowy layout tej, tej mapy i to są w sumie powiedzmy moje takie finalne opinie. Dwie bardzo dobre mapy, Yamantau moim zdaniem po prostu lepsze jest, ale to już mój gust, co nie? No i dobra, do tego jeszcze oczywiście będziemy mieli, e, skiny, chociażby ten skin, który teraz widzicie, w sobie, będziemy mieli różne kosmiczne ma-, ma-, mastercrafty, e, z czego chyba około cztery takie, wiecie, cudactwa dziwne będziemy mieli, także, e, jeżeli ktoś oczywiście kupuje te mikrotransakcje, no to będzie miał powiedzmy, e, tutaj sporo do ogarnięcia tego. Lecz tak. A więc zanim standardowo przejdziemy do finalnych informacji w tym filmie o Warzone, chciałbym wam w sumie przekazać ciekawe informacje na temat PlayStation i tutaj nie wiem, czy to, e, dotyczy także czwórki, czy tylko piątki, lecz generalnie PlayStation podjęło współpracę z Discordem, czego, z czego <laughs> nikt się tego nie spodziewał, ponieważ podobno były wcześniej plotki w ogóle kilka miesięcy temu, że to miało zrobić Xbox i podobno oferowali im dziesięć milionów tak, aby, e, mieli ze sobą współpracę. Lecz Microsoft był podobno pierwszy i boom, tak jest, podobno kupili, e, raczej nie kupili, tylko podjęli współpracę z Discordem, a co znaczy, że w dalekiej przyszłości, niedalekiej, dalekiej, e, będziemy mieli możliwość zainstalowania oraz używania Discorda na platformach Sony, czyli to wklucza P S cztery oraz P S pięć. Miejmy nadzieję, że te dwie platformy, a nie tylko, że na nową generację P S pięć, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa informacja, ponieważ jak wiecie, Discord jest najbardziej powiedzmy popularnym, e, popularnym, e, tutaj, wiecie, e, no, czatem do gadania, więc do porozumienia się, szczególnie jakby tutaj, wiecie, w, w, w tych czasach, gdzie, e, dużo się gra w gry, także <laughs> no tak to wygląda, bardzo fajnie, jakby jestem, zostałem zaskoczony i wow, naprawdę bardzo fajnie, że, e, będziemy mieli możliwość, mm, używania Di-, Discorda i według tego, co tam rozumiemy, to będzie jakiś taki, e, wczesny dwa tysiące dwudziesty drugi, Mniej więcej jakoś tak wtedy już będzie on podobno dostępny, więc przynajmniej trochę długa droga, powiedzmy trochę poczekamy, lecz wciąż bardzo fajnie, że na, no wiadomo, na Sony będzie możliwość taka, oczywiście szkoda, że jeżeli na Sony będzie, to zakładam, że na Microsoftie, już na Xboxie Series X zbytnio to nie będzie dostępne. Lecz wciąż jakby nie będziemy musieli, wiecie, bo dziś gry mają crossplay i tak naprawdę nie będziemy musieli gadać, jakby załóżmy ktoś gra na P C, nie będziemy musieli z nimi gra, gadać na voice chacie w grze, tylko zawsze będziemy mogli właśnie dołączyć ten Discorda, gdzie ma e, wysokojakościowe audio i tak dalej, te wszystkie ogromne plusy, których e, no, czat normalny growy nie ma. Co, co jeszcze by mogli dodać, dodać właśnie, ale to w sumie wymaga sporo współpracy między Sony a Microsoftem, czyli e, właśnie taki, wiecie, czat, który był właśnie stworzony do crossplaya między innymi P S pięć oraz Xbox Series X i ogólnie, wiecie, cross-platform tych właśnie dwóch ogromnych mark, co nie? Ponieważ to jest też duży problem i jakby jest fajnie, że ktoś będzie na Discordzie, na P C, ja będę na P S pięć, to mogę z nim czysto pogadać, ale już nie bardzo na Xboxie One czy Xboxie Series X, wiecie, o co chodzi, więc no ten czat już taki jest, w, grze, w grach powiedzmy gorszy jakościowy, no tak to wygląda. No i teraz przejdziemy do ostatniej informacji, jest to oczywiście Warzone oraz w sumie skin na Adlera, tak już tu kilku z was mówiło mi, to ja w sumie tego nie wkluczyłem w poprzednich filmach generalnie. Jak pamiętacie bądź nie, skin na Adlera, a raczej ten, te wyzwanie było bardzo zbagowane i tutaj oczywiście wiele z was natrafiło na ten film, na mój kanał, więc bardzo dziękuję, jeżeli natrafiliście także na ten, ponieważ tu oczywiście coveruję wszelkie informacje, ale do rzeczy. Tak jest, ten, jak, jak pamiętacie, ten skin był zbagowany, tak dalej, challenge nie, jakby były zbagowane, nie mogliście ich zrobić, generalnie były popsute wszystko i Raven, Raven tutaj ogłosił, w, że w Warzone wymyślił jak, jakąś rzecz, która w sumie nam pozwoli na zdobycie tego skina, jako że event się kończył za dwadzieścia cztery godziny i nikt jakby tego nie zdobył, w sensie wiadomo, jedyną, jedyną drogą tak naprawdę było zdobycie tego w ColdWar i jakby ColdWar było za darmo przez tydzień, lecz potem już nie było i każdy się bał, że ci, którzy powiedzmy byli poza domem i tak dalej, że nie zdobędą tego, lecz nie, lecz Raven w sumie znalazł rozwiązanie, ponieważ powiedzieli, że znajdą, no i znaleźli. Generalnie wszyscy, którzy, którzy się zalogują podczas sezonu trzeciego, czyli aż do piętnastego czerwca, zdobędą ten skin za darmo, więc zajebiście. Ten właśnie biały skin na Adlera, który był powiedzmy wynagrodzony za zrobienie tych właśnie trzech, trzech challenge'y, trzech wyzwań, trzech kontraktów w Warzone, tak więc bardzo fajnie znaleźli rozwiązanie, czyli każdy, kto się zaloguje, jak mówiłem, dostanie ten skin do piętnastego czerwca, jeżeli się zalogujesz, otrzymujesz skin za darmo. No i dobra, to było na tyle, także oczywiście dzięki za wbicie pod ten film. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, jeżeli tu jesteś nowy, bardzo mi dużo pomoże. Jesteśmy oczywiście na drodze do sześciuset subskrypcji oraz, no co, zostaw łapę w górę, bardzo mi dużo pomoże. I nie zapomnij oczywiście napisać komentarza, co myślisz o sezonie trzecim, ponieważ jak na razie dla mnie wymiata. No i dzięki, na razie, Makler out.
There are now four left.
Stick to the plan. Stick to the plan. Stick to the plan. Stick, stick to the plan.